Kotaklizm!
O!
O.
O! Biedroneczka, Kiciuś, wiedziałam, że rozwiążecie zagadkę. To było zabezpieczenie na wypadek kradzieży zegarka, ale teraz muszę załatwić ważną sprawę. Nazywam się Królix. W przyszłości walczę w drużynie superbohaterów z Biedronką i Czarnym Kotem.
Mm.
Tą Biedronką i Czarnym Kotem, którymi się staniecie, bo na razie jesteście bardziej Biedroneczką i
O?
Mm.
Czarnym Kiciusiem. W przyszłości jestem bohaterką hmm. ostatniej szansy, wzywaną, gdy wszyscy odniosą porażkę, włącznie z wami dwojgiem.
Ej, właśnie wyciągnęliśmy cię z kamienia, więc chyba tobie też się zdarzyła porażka.
Tak albo nie. W sumie to była twoja wina.
E? E?
Albo raczej dopiero będzie.
E?
W przyszłości przez przypadek uszkodzisz kotaklizmem moje miraculum. Dlatego Graficzas wyśle mnie do starożytnego Egiptu i uwięzi w kamiennej płycie.
Zaraz, jak sobie poradzimy bez miraculum królika?
Masz może zegarek? Mój zegarek? Tak, mój zegarek. Nasz zegarek. E... Hmm. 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 Czyli to było miraculum?
Zakamuflowane!
Fluff, cofaj wskazówki!
A?
Hmm? Ale ty jesteś... Tak, Minia, już załapałaś? Jesteś mną, a ja tobą. A dokładnie jestem tobą, kiedy dorośniesz. Wow, ale będę czaderska, jak dorosnę!
Chwileczkę, coś mi tu nie gra. Nigdy nie dałam ci, znaczy jej, znaczy żadnej z was nigdy nie dałam miraculum.
I jeszcze nam go nie dałaś, Biedroneczko, bo jeszcze się nie zorientowałaś, jaka jestem niesamowita. Ale spokojnie, wreszcie to zauważysz.
A?
Będę miała miraculum, ale super! Fluff, marcheweczka, podładuj akumulatory.
Mm, to było śniadanie czy obiad? Jaki dzień będzie wczoraj? Czy już jest jutro? Jak nadejdzie pojutrze, to wtedy znowu będzie wczoraj!
To miraculum ma wielką moc. Czemu nie używamy go częściej?
Ponieważ podróżowanie w czasie jest bardzo niebezpieczne. Wpływanie na wydarzenia niesie poważne konsekwencje.
Ups, muszę też nakarmić kwami.
Ciągle nie rozumiem. Skoro jesteś z przyszłości, to wiesz, jak to wszystko się skończy. Młodsza ty widziała to na własne oczy, a to oznacza, że musisz wiedzieć, jak pokonać Graficzasa.
Niestety tyle czasu spędziłam w kamieniu, że niewiele pamiętam, ale moim zdaniem logicznie będzie wysłać Graficzasa w przyszłość, żeby pokonali go bohaterowie jego rozmiarów. Ja się tym zajmę. Ekstra! Jedyne, co pamiętam dokładnie, to... Mini ja musi być przy mnie, gdy go pokonam. Skoro nadal ją pamiętam, musi odegrać ważną rolę. Super! Tym razem nie mam ochoty siedzieć na ławeczce! Fluff, rusz wskazówki! Ha! Hmm. Ha! Ha! Ha!